Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak zrobić w łatwy sposób kanał na YouTubie, więc wchodzimy w zakładkę Zaloguj się. Klikamy Zaloguj się. Możemy użyć swojego konta tutaj. Wpisujemy swoje konto, ale ja robię nowe konto. Trochę już tego jestem. Wpisujemy imię. Imię będzie co? Works. Dobra, email. Dobra, tak na pewno nie będzie. Dobra, no to będzie hasło Ingo. E, E, I, G, O, R, E, A, N, C. C. Dalej. I teraz nie konfigurujemy. Przysłaj mi wiadomości i oferty z Google Play. Zaznaczamy. Akceptuję. Ładuje się nam. Tutaj musimy wpisać no to co nam się wyskoczy. Każdemu coś innego się wyskoczy. Teraz wam coś pokażę. Mogłem źle to wpisać, ale bym pokazał, że może wyskakiwać ich kilka, ale na pewno będziecie wiedzieli. I wyskakuje ich kilka. Zalogowano się na konto. Dalej. Ładuje się nam konto. Wchodzimy w tą zakładkę. Tu niech będzie, stworzymy pod na przykład mój kanał, jeszcze klikamy. Tu GTM, nawet fajna ksywka. No to teraz wchodzimy, utwórz kanał. Co się stało, więc mały. Więc tam mi się coś popsuło, więc mówię wam, co teraz dalej robimy. Więc wchodzimy w zakładkę mój kanał i nie pokażę wam, jak jeszcze nie nagracie filmiku, to wam nie pokażę, że macie ten filmik na YouTubie i czy w ogóle istniejecie, więc musicie nagrać odcinek i zobaczyć sobie, że dopiero wtedy będzie wam to działać. Więc cześć!